No nieźle. I sandwich awczy oczywiście.
<laughs> Chwila,
No.
Ja się cieszę, że w tej grze jest opcja Rough Input, bo...
bo mi krzesło spada. Oszaleję. Dobra. <clears throat> Dobra, lecimy.
Chyba nie chodź tu z powrotem, to jest klatka 096.
Gdzie? Ale wy nie macie nawet karty naukowca. Co wy chcecie robić?
Nie, właśnie, że mamy.
No, skąd?
No z serwerowni, chodź, to jest ten.
<laughs> No dobrze. A ja o hej, hej.
Cześć. Cześć, ale nie mamy karty, więc i tak nie otworzymy.
Badnikaro ma. Ej, chodźcie do Łazarza.
No ale to musi przyjść.
Chodźcie na łazarską dzielnicę. Oj, trafiłem cię?
Nie.
A, co? Bo miałem hitmark.
A, no to... O, cholera.
Ktoś idzie! Woo! Dupa! Unikaj, unikaj! I ja idę do lighta.
Dobra.
Jest za tobą, Imir. No. Dam mu te windy. Cyk, cyk. Uratuję kumpla. Chyba że pójdą za mną SCP-ki, to inna sprawa. O, hehe. Wow, a nic nie dostałem, nie dostałem AHP. Ci tą tarczę. Szkoda. No ale okej. Jakimś cudem byli już tutaj. Opędzlowali wszystko. No, zwróci mi się granat. No to pójdę do ulepszarki najprościej chyba, ale nie tu. Bo ja tu już byłem, to zrobię tak. Ktoś jest, lajcie? O, idą SCP-ki po mnie. Stój! Stój! Przetrzepię ci dupę! Nie, no nie. Mam to gdzieś. I tak to był chyba naukowiec, więc nie wiem, czemu uciekał. Ale nie zauważyłem też dokładnie. Pójdę do ulepszarki i będzie happy, happy. Kurde, znów się cofnąłem. To pójdę tu. Ale ja bokiem idę. No, ulepszarka pewnie była tam z tyłu. No ale nie wiem. Może to akurat będzie.
Będzie? Nie ma. Muszę zrobić koło. Kurde, gdzie jest ta ulepszarka? W ogóle dużo SCP-ków zostało. Jest.
Dobra, na karcie jest.
Kurde, ja bym sobie chciał zamiast tych
A teraz ręce do góry! Ręce do góry. Chodź tutaj.
O nie, no i przyszedł.
Chodź tutaj. Chodź. Dobrze jest. Ale wpierdziel będzie. Gdzie ty jesteś? Dobra, jest cało dla mnie. Stój.
Mhm. Nie no, nie bądź nerdem.
<laughs> A co dałeś? Jak mi dałeś Wars? Co to jest? Czemu mam kartę kierownika badań? Co to za gówno? No ej. No. Cyk, cyk. Cyk. Git. Gites. Hehehe.
Uuu.
Wow, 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 wow. Czemu uciekłeś?
Co? Tak po prostu for fun sobie latam, wiesz?
No dobra, ja cię for fun poszczelę.
Nie no we.
Hehe.
Co ty gadasz? Podobno roleplayowiec. A nie, nie roleplayowiec.
No, ale to jest roleplay w sumie. Bo jesteś klasą D.
Postrzelić kogoś?
No.
Nie no, co ty gadasz? To żaden roleplay.
No, klasa D to musi być poszczelona. Co ty robisz? ADHD masz.
A dasz mi apteczkę?
Ale co to... No, nie strzelaj. <gasps> Jak? Co ty, jak ty to zrobiłeś, skoro ja też miałem broń? Halo! Ej, jak żeś to <laughs> zrobił?
X. <laughs>
Przecież to jest bez sensu. I mamy po tyle samo itemów tych samych chyba. A ty mi zabrałeś po prostu, no oddaj. Masz dwie karty. Jak ty to zrobiłeś, cheaterze? Bo ja też miałem broń.
To śmieszne całkiem.
No bardzo.
Dobra, idziemy z sandwich, co?
<laughs> No mordo.
No i mordo, idziemy. O, patrz, skułem sandwicha, Delvex.
No.
A, słodko.
<laughs> Uciekasz z nami, Delvex?
Ja pierdzielę.
Chcesz o piątkę, Delvex?
Mam.
Nie.
Jeszcze mam ten nowy karabin maszynowy.
A, dobra.
Chodźmy SCP-ki zbierać.
Tylko ja chcę ten amunicję, bo mam, kurde, amunicję sobie do tego karabinu maszynowego. Bo oni zrobili, ale ich plaga zjadł.
Sra amunicję. <laughs>
Albo jednak nie chcę tego.
Nie ma SCP-ka.
Potrzebuję jakąś 5.
O.
O chuj. Ale to w sumie SCP-ki zgaszą, to ja się nawet nie śpieszę, idę po amunicję.
A ja się śpieszę.
Ej, stój! Box! Dzięki. Ktoś jechał.
A wziąłeś granat?
Jo.
To zarąbiliście. Ale jak klasa D rozbroiła ochroniarza? To już, nie wiem, w głowie i w dupie się nie mieści. Nie mów, że chcesz wyłączyć.
No oczywiście, że chcę.
No nie! No przestań, ja ci zagrodzę ci. Idź, nie przejdziesz dalej, przestań. No nie wyłączaj tego, no. Ja pierdzielę.
Dobra, sandwich, chowamy się tutaj. Idą, idą, idą! Pogadasz z nimi.
No to weź mi, odwiąż mnie chociaż. Albo daj, nie odwiązuj mnie, ja tak wyjdę taki związany. Ludzie, nie ma nikogo.
Prosto.
Nie ma nikogo, nie ma nikogo.
Ty będziesz udawał, że to ty to zrobiłeś, okej? Idź tam pod to, stój pod tym.
Dobra. <laughs> Taki jestem związany. No, ja to <laughs> wyłączyłem, kurde. Nie ma nikogo.
Dobra, ale mogą przyjechać.
No dobra. Co tam?
No, zwołali na dół windę, więc wiesz. O, patrz, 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 dobra, rób swoją misję.
Tak, chowaj się, chowaj, chowaj, chowaj. Otwieraj! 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 Otwieraj to! Otwieraj te drzwi! Otwieraj te drzwi!
Ajajaj, no to po Qwicku.
O, dobra, nieważne, zrespiłem się już.
O nie.
Lecimy! Kto jest kapitanem?
Lecimy, lecimy.
Nie wiem, kto jest kapitanem.
Panie kapitanie, gdzie jesteś?
Gdzie jest kapitan?
Pan kapitan chyba w czy...
Podobny poziom, może dawać rozkazy, szeregowy, a ten podobny poziom uprawnienia.
O. Panie kapitanie, chodź do nas, nie wstydź się.
Mi pokazuje sandwich, że mogę dawać tobie rozkazy.
Już, sekundę, bo tutaj ktoś martwy leży i
No. No.
No, zrób fikołka.
zabrałem rzeczy.
Ojeju.
Nie umiem. Może być?
Ale umiem! Co ty zrobiłeś?
Co się stało?
Jak to zrobiłeś? Sandwich umie fikołka zrobić! Pokaż, pokaż widzie.
Ale fikołka.
Pokaż.
Dobra.
<laughs> Ale fikoł.
Ale fikołek, ja...
No.
Kurde, no nieźle.
Fajny fikoł, fajny.
Dzięki, dzięki, starałem się.
Podobał mi się.
Niesamowite, jakich mamy utalentowanych żołnierzy.
O, to moje ciało, moje
No.
No kurde,
ciało.
Nie z przypadkiem całkowicie.
a mój granat.
O, moja karta.
Też można wziąć jakieś, no?
Śmiało, apteczka jest.
Kradną.
Kurde, nie mogę podnieść apteczki.
No, ja podniosę dla ciebie.
<laughs> Dzięki.
No, podtrzymam ci.
Dzięki, dzięki.
<laughs> Gdzie jest Amy?
AB. A kto jest w końcu kapitanem?
To tam?
Jesteś
AB.
Nie wiem.
kapitanem?
No.
Baby.
To daj nam rozkazy.
No, Amy, dawaj rozkazy.
To chodźcie zabić plagę.
No dobrze.
No nie wiem, czy mi się chce.
Rozkaz.
Nie wiem, czy mi się chce.
Wylałam fikołki.
Może pójdziemy wyjechać w Bieszczady.
O!
Panie kapitanie.
Tak?
<laughs> Nie wiem, gdzie jest plaga.
Panie kapitanie, gdzie jest plaga?
Jakieś informacje?
Nie wiem, gdzieś tutaj jest plaga na pewno.
Where plaga?
Włączymy głowicę i wyjdziemy.
Nie! Sorry, sorry, uciekajcie, uciekajcie!
Co ty robisz? Wow!
Lol.
Zły przycisk dałem.
Zajebiście.
Panie.
Dzięki, sandwich, ale rzeczy.
Ja chciałem go trzymać w ręce.
Kapitana?
Przepraszam, nie.
Nie dajcie mi więcej granatów, błagam.
Chciałem go w ręce trzymać, jak klikałem przycisk do mówienia, bo ja mam na myszce
Jasne, jasne.
Dobrze ci zabrałam apteczkę.
mówienie. No.
O, ktoś tu zginął.
Ja. Jej Qwick.
Masz kartę.
Oj. Mam karciochy taką fajną, czerwoną.
A, głowica jest włączona.
No serio, jest włączona.
No dobra, to lećmy.
Patrzcie, kto tu leży.
Włączamy głowicę.
O.
To kto ma pilnować? Mogę ja pilnować.
Możesz pilnować.
O, piątka.
Pilnuj i jak coś, to krzycz na radio na Ultra Range'u.
Macie o piątkę? Dobra, dobra, dobra.
Mamy.
Siema. Kurde, o, idą. <laughs> Bo to plaga idzie. Spierdzielaj, szatanie! Spierdzielaj! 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 Halo! Dupa, kot dupa, kot dupa!
Dupa, dupa.
Się uda mu się!
Prawie tak.
Ajajaj, jednego, dwóch strzałów!
Ja pierdzielę.
Ciekawe, czy Wicher jest świadomy, że jest ostatni.
Ajajaj.
Chyba nie.
Ale umiera chyba.
Umiera.
Kurde.
No, sandwich.
No właśnie wiem.
Zbrojownia, zbrojownia, heavy, zbrojownia heavy. HCZ armory.
No zaryzykuję.
Exit, Jest w entrance'ie.
A widzę, widzę. Dobra, dawaj, dojeżdżaj go. Zamykam mu to wszystko.
A, bo ty go ich wziąłeś, jak szli tutaj.
No i został tylko sandwich.
wychodzili. Ja pierdzielę.
no
Wicher został.
Dobra, zamykaj to. Tak, i Mir i ten został.
Ale w zbrojowni gdzie? W heavy?
Jest tym, on jest w entrance'ie. Chodźcie, chodźcie.
No ja mam ten, 33 HP i 500.
O, Barto, w lewo skręć.
No wiem.
O, tu jest w interkomie.
Interkomie?
A no to może poczekamy, aż wyjdzie.
Tak, On znaczy w interkomie, on jest chodźcie.
A ty ją możesz otworzyć, hehe.
Na zewnątrz.
Szybko, bo on zaraz wyjdzie. Kurde.
Idę, idę.
Da, mów cały czas.
Jakby było od armory, to byłoby zarąbiście, bo on tam będzie spylał, a nie mam energii.
Dawaj, nie no.
Dobra.
Jakoś porobimy.
Zablokowałem mu drzwi.
Biegnę, biegnę do niego.
Ło, ale kurde!
Dobra,
kurde!
Wow.
On ostatni był.
Udało się, ugraliśmy.
33 HP, nie ma problemu.
Graliśmy, łatwo.
No Barto, ty cheaty masz, wiedziałem od początku.
Gdyby nie komputer.
No, widzicie.
Cholerne komputery!
Hehe.
O, klasa, o, siema.
Wow, najlepsza klasa.
I know.
No.
Dzisiaj speedrun.
Jeszcze z Bitem
Dobra?
O, łatwo.
i z sandwichem. No nice, ale czuję się bezpiecznie.
No kurczę. <laughs> Jak żeby inaczej. Dobra.
No, chociaż to jest dziwne, jest nas 11? Są dwa SCP-ki czy jeden?
No dwa.
Dwa chyba?
Dwa SCP-ki i trzech ochroniarzy? Nie powinno być dwóch ochroniarzy? Coś tam, nie wiem.
No chyba, że ktoś doszedł w trakcie, nie wiem.
Nie umiem liczyć.
Ale zobaczymy. To wyzwanie trochę dla nas, że taka zagadka. O, monetki, ale nie przydadzą nam się.
Ale fajne monetki. Mm.
Można zagrać w ten, reszkę, czy może jakieś zakłady.
O, no. <laughs>
Dobra.
Ojej, już nie pamiętam, co się robiło z monetami. Nie, kurczę.
Oj, oj, oj.
Chociaż wiemy, gdzie jest to miejsce, tak jak znajdziemy kartę naukowca, no to jesteśmy na wygranej pozycji. Tak trochę.
Troszkę.
Pyci, pyci. Ojejku. O, to się przyda. Tym szybciej włączony Warhead, tym gra lepsza. Pyk. Coś będzie? Chyba to będzie to samo. A nie, granaty! Kurde, oko mnie swędzi. Ała. Dobra. Cyk. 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 Ale dupa. Cyk. No dobra, to lecimy. Hyc. Żebym na SCP nie trafił. Ej, stój, poddaj się.
No, <laughs> no.
Poddajesz się? No a masz... Ej, a jaką masz kartę?
Sandwich. Zieloną naukowca.
A, dobra, to chodź.
No to musimy znaleźć nieśmiałka.
No ja chyba widziałem, tylko nie wiem, czy w dobrą stronę idziemy. Chyba tak. Ej.
Nie ogarniam tych naboi, jak one działają.
Patrzcie, kogo znalazłem.
O, patrz! No, o, mam
Czekaj, nieśmiałek był
O, siema.
sandwich żyje, sandwich
O,
chyba tam w
żyje.
witaj.
prawo.
Dobra, Loki, masz trzech ochroniarzy, mamy szansę.
Ja wezmę. Nie wezmę. Git będzie. Chodź, idziemy do nieśmiałka.
Dobra, to który z was ma kartę, bo ktoś to musiał otworzyć.
No my mamy tam ochroniarza, co nie?
Ty masz niebieską.
Wy już...
Mam niebieską, otworzyłem.
A sierżanta?
No to jak masz, to chodź, to uciekamy stąd.
Ło, no.
No dobra.
No, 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 no.
Wychodzimy, wychodzimy.
Odprowadzimy pana naukowca.
Jest 11. A to jest zamknięta grupa, jakby to jest z ekipą, sobie gramy. No, niestety.
No niestety.
Do mnie mówisz?
Nie, nie, nie.
Trzeba
Że już nie mogę grać z wami?
Tak, nie możesz, zabraniam ci.
Nie, nie, po prostu ktoś mi ten... Ktoś mi gada.
Ale zamknij bramę.
Próbuję.
Żartuję.
Na późno.
O!
No zostawiliście ją.
Poradzi sobie, bramę zamkniętą.
Dobra, daj.
Wrócimy tędy, żeby ją wypuścić.
Nie, dobra, poczekajmy, no.
No dobra, dobra.
No.
No widzisz, spocony Loki poszedł bez nas.
Chyba że zrobimy pranka. Nie, no nie. <laughs> Poczekaliśmy na ciebie.
Ojejku, jak miło, dziękuję. Naukowiec nie czekał? Strzelam go. <laughs>
<laughs> Dobra, dawaj, ale daj, tak się robi.
Czekał. Nie pozwalam, bo nie czekał.
W sensie to jest starożytna sztuczka, co nie?
Ale strzelam mu w nogi. Strzelam mu w nogi.
Że jak idzie, to po prostu strzelać tak mu
Tak?
Mamy to. O, gotowe, tylko nie otwarte.
pod nóżki.
O!
No, no, no.
Kurde, karty braknie, bo jest
Czekaj, patrz, robimy imprezę.
No
gotowe.
A nie mamy karty?
właśnie. Nie.
Nie.
O Boże.
Jeszcze musieli mieć różową. Chyba, no, może zaraz ktoś wyjdzie. O, już ktoś itemy zgubił.
O, co to za rzeczy?
A, pewnie Loki wyrzucił.
Biorę.
Jakiś naukowiec powinien się zaraz respić jako ten lepszy. O, oż to on.
Ale i tak chyba nie ma...
Biorę manhole, biorę.
Nie masz włącznika, co nie?
Loki, nie masz jakiejś karty, czy nie?
Nie, nie.
No, mam tylko swoją.
Sierżanta ma.
To wracamy.
No cóż, miałam nadzieję. Może, że coś się zmieniło.
No nadzieja umiera ostatnia.
<laughs>
Nie.
Że był jakiś patch i coś tam.
Patrz, tak.
No skoro był jakiś...
Patch był na spadki, patch był taki, że jak grasz w tę grę, to masz mało FPS-ów.
Wicher.
O, fajnie.
Co jest?
Myślałem, że nie wszedłeś.
No nie, pierwszy wszedłem.
<laughs>
Wicher, co apteczką będziesz rzucać w przeciwników?
Tak, potrzebuję apteczek.
<laughs>
No i dobra.
Tylko nie wiem w jaką stronę dokładnie, ale... Jakoś znajdziemy wyjście.
Też nie wiem.
A dobra, Loki, powiedz, co widziałeś? W sensie dupaków gdzieś, szli gdzieś, umarli może?
Słyszałem tylko, jak Dawid rozmawiał z Delvexem, ale nie wiem o czym. W ogóle nikogo nie widziałem w tej grze, to jest dziwne.
Ja jestem Dawid. To tamten to Dawid. Przez dwa i.
No nie Dawid.
Dawido, not Dawid.
No nie, not Dawid, no.
Nie Dawid, nie Dawid.
No.
Nie otworzę.
O kurde!
O
Badnicaro! Dupa.
No nieźle.
Akurat spadek, akurat klatkę
Top 10 ostatnich słów.
Jeju.
dostałem. Akurat klatkę nie udało się, szkoda.
Wow.
Ale trochę mu chyba zabrałem coś.
W ogóle to...
Ale lecimy z powrotem. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Nie wiem, czy umarłem na hita, ale to tylko szczegół.
Uuu, a gdzie był klapek?
O, aż mnie cofnęło z wrażenia.
Heh.
No
Aha.
Aha.
weź!
No nieźle.
Wow, że mnie cofnęło, nie zdążyłem dobiec.
A my?
Trudno, mam nadzieję, że się sepiaki zamordują.
Nie jesteście?
No uśmieszek był, no.
Co zrobili.
Zniszczyliście malunek, a taki ładny.
Jeju.
Wow.
Kto to zrobił?
Ogólnie to Qwick wam
Ja to zrobiłem.
No, no.
zamknął, co nie?
A...
Qwick, ty kurczę.
Wow.
Wow, quick nice.
Ajajaj. O, widzicie?
Nie, to Dawid.
Mówiłem, że to Qwick, no.
Nie, to Dawid.
Przestań!
Przestań.
To wcale nie był Imir wcześniej, nie.
Strzelę cię.
Nie. To prawda.
No kurwa, no kto jest taki śmieszny?
Nie, Imir wcale. To Imir był.
Imir Szoty.
No, Imir szoty.
Albo Witcher.
Nie, tym razem to nie ja.
Imir Szota zrobił.
Imir szoty. Jest taki bardzo właśnie powinni dawać. Szoty z Imir szoty. Prawda?
Jo, jo.
Już myślałem, że jesteś ochroniarzem.
A widzisz.
Dobra. No, gotowy jest. To w sumie nie potrzeba. A, albo tam były szafeczki też. I to śmieszne coś. Dobra. Tu był klapuś. No ale po co komu? To wszystko. Lecimy dalej. Cyk. Dobra. Chociaż może wezmę to. I zrobię tak. <laughs> Będzie śmieszniutko. Nikt nie będzie widział Tesli. <laughs> Ej! Zrobiłem coś śmiesznego! Wiesz co zrobiłem? Chodź, patrz, coś śmiesznego zrobiłem. Zobacz, zobacz, zobacz. Pana to, tu Tesla jest. <laughs> A jeju, no nie zamykaj. Patrz, no weź. Po prostu jak będziesz szedł, to zobaczysz. Tylko to chciałem pokazać.
Dobra. Trochę ten sam sposób śmieszny. Cyk. Tam. Tam. A nie. Chodź.
Co, badnicaro jest na jakiś test i teraz pick up heavy.
Chyba to działa tylko po poświęceniu karty.
Tam jest dym i goni się z resztą chaosów.
Umiera, bo komputer patrzy.
O!